Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku e, będę mamą i będę miała córkę. Jak masz na imię?
Luna.
Luna. Mhm, Luna. E, moja córka to jest Luna, jak widzicie tutaj jest. I ogólnie to ja jestem, byłam nauczycielką i nawet trochę wyglądam jak nauczycielka, ale już nie jestem. Tutaj mam takie papiery podpisywane, jak właśnie nowe ucznie przybywali, bo byłam dyrektorką i nauczycielem ogólnie i właśnie jestem taką Jolą i właśnie do mnie przyszła taka córka, no jakby, nie wiem, z, z Ameryki przyjechała.
Byłam sierotą.
Sierotą była. No tak, ale ogólnie miała tego, była w domu dziecka. No, ale w, mam, a w Ameryce była, no. I tu mamy, jak widzicie, pieniążki z tej szkoły. Trochę tęsknię, ale nie mamy uczniów i w ogóle. Tutaj za to jest pokój Luny naszej. Zobaczcie, tutaj jest pokój. E, ktoś dzwoni do drzwiczki. O, to jest moja uczennica. Mm, proszę pani, mam coś dla pani. Dobrze, dziękuję. Siemanko. Co tam bym chciała? Co byś chciała? Co tam? O, poczekaj. Nie idź ze mną, nie idź ze mną. Zostań lepiej, Luna, w domu. Bo może coś się stać, ona mnie gdzieś zabiera, ale spokojnie. Po prostu byłam nauczycielką, dlatego mówi do mnie proszę pani. No bo to jest moja uczennica, ale też fanka oczywiście. Ojejku, ale ładnie!
Ale cisza.
I taka niespodzianka, i taka niespodzianka. Zobaczcie widzowie, jest taka niespodzianka, Wika ze mną tańczy. Piękne, mamy tu lody, mamy tu, ke, tu chyba jest McDonald's, mamy lodziki, mamy świeczuszkę, mamy lampkę, szczoteczkę, róże, kocyk, parasol, światełka. Bardzo dziękuję. Yy, bardzo radosna, radosna, no tak, tak.
Ej, chyba mam być zazdrosna.
Jola, super. Znaczy Wika, pięknie.
Zazdrosna.
Pięknie, pięknie. Pozdrawiam cię serdecznie w odcineczku. No dobra, yy, to to jakby ci powiedzieć, po prostu dziękuję i bardzo ładnie zrobiłaś. Pozdrawiam cię serdecznie w odcineczku. No dobra, lecimy teraz przez płotek, może zlecimy jej, okej. Okay. Pójdziemy sobie, tak sobie przyjdziemy sobie, że niszczę ci dom, ale po prostu chciałam sobie przyjść. Gdzie jest moja Luna? Luna, chodźmy się przyjechać na... Chodź na zewnątrz.
Na pole.
Luna, chodź na zewnątrz, ja ci dam współlokatora. I Wice też dam, bo to moja faneczka. Dobra, chodźcie wszyscy, pojedziemy sobie na wycieczkę. Pojedziemy autkiem. Pojedziemy, pojedziemy tym autkiem. Ja mam takie malutkie autko. Nie to, nie to, tylko takie, bo ja ogólnie mam takie malutkie autko, takie czerwone. Tylko na początku będzie fioleto, fioletowe, ale zaraz się zmieni. Poczekajcie, musi być takie czerwone.
Urządzeń
Weź Wikę na ręce, weź Wikę na ręce.
Nowika na ręce, chodź, dobra, jedziemy. Mam taki, taki małe autko, dlatego że jestem taką panią nauczycielką, no i w ogóle tak e, nie mam dużo pieniędzy na takie dobre autko, więc mam takie malutkie. O, widzę, że tu, po- oh my god, czemu tutaj policja le- jedzie? Oj, chyba, nie, no do szkoły nie jadą, więc chyba jest bezpiecznie w szkole, chociaż o, zobaczcie, tutaj była szkoła, oh my god, policja, zostawcie nas. Chodźmy zobaczyć, tak wspominać piękną naszą szkołę, gdzie pracowałam wcześniej. Tutaj ogólnie, patrzcie, było nie wchodzi, jak wchodziliśmy, to zawsze tutaj był taki dym i jest po papierosach, gdzie nie, wo- nie wolno palić. To jest bardzo niefajne, ale dobra, idziemy na dół, nie ma uczniów, czyli ta szkoła po prostu już nie istnieje tak za bardzo, ona jest taka już nie istnie, nie istnieje tak bardziej, bardzo. Yy, Wika, chodź, weź ją na ręce, proszę, Luna.
Biorę.
Dobra, dziękuję ci bardzo. Ym, no i ogólnie, czy dawna nasza szkoła. I ogólnie możemy się przyjechać na wycieczkę. Takim wypierdkiem pojedziemy. Ogólnie no to... Nie, poczekajcie, nie pojedziemy wypierdkiem. Yy, pojedziemy... O, pojedziemy tym autem! Chodźcie tym! Takie dawne czasy mi się teraz wspominają.
Siedzimy w
Takie dawne czasy. Dawajcie, wsiadajcie. Mam takie autko, inne trochę, trochę większe i mamy jeszcze jedno miejsce, super. I mo- możecie się wszyscy mieścić, tylko sobie zwiększę prędkość na stówę. I sobie, e, i sobie trochę zobaczę.
A ta, a ta Wika w ogóle ma dom?
Dom, ona, ona jest mm, jakby naszą ciocią, można tak powiedzieć. Dym sobie włączymy. E, co tu jest? E, Kasia, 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 tak? E, Kasia, no. Zobaczmy, co je, co skrywa w środku. Oczywiście nie wchodzimy, nie wychodzimy, dzieci. Znaczy, no ogólnie to masz Wikę. E, to nie, nie, nie wychodzimy, nie wychodzimy, od razu mówię, bo to nie jest jakiś R P, ale pojedziemy na, do innego domu, jeszcze zobaczyć. Pójdziemy w ogóle zobaczyć, jakie mają domy, jakaś żabka może jak będzie, to zajedziemy. Jakoś Biedronka, Lidl, ale raczej nie będzie takich rzeczy, bo tylko czasami tak robią. Nie wiem, czy wy też się zdarza, że te, wy też tak macie, że na przykład Biedronka, Lidl, ym, żabka, żabka nawet z domu zrobiona. Dobra, posłuchajcie, możemy zobaczyć tak z daleka, co tu jest, ale nie, tu nic ważnego. O, jedziemy, jedziemy, jedziemy i sobie tak skręcamy. Dobra, i zobaczcie, idziemy teraz tutaj. To jest dom, yy, ona ma dom w sumie, bo ona tutaj ma przed nami dom. Dobra, patrzcie, mamy tutaj takie rzeczy. Co to jest? Yy, pracuję w banku, to możemy zaraz pojechać do banku zobaczyć. Yy, Mrinat i tutaj jest jakiś chłopak. Dobra, jedziemy do banku. Yy, mama musi wypłacić pieniążki, więc pojedziemy do banku. Dzieci, wiem, że czujecie się jak trochę... Czujecie się jak z babcią, tak. Czuj, możecie się czuć jak z babcią. Zobaczcie, mamy bank. Dobra, ktoś jest z banku, więc możemy zajechać. Okej, wysiadamy. Musimy... Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień. Yy, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, my chcieliśmy po prostu wypłacić pieniążki, więc proszę się nie interesować, ja muszę wyjąć tylko karteczkę. Czyli karteczka, ja mam taką y, niebieską kartkę, tą. Więc sobie tutaj chodźcie, wypłacimy sobie pieniążki. Pyk, podkładamy, musimy sobie płacić pieniążki, dobra. Y, poproszę przelać na konto, poproszę, albo proszę po prostu weź, weź to. To dla pana, ja muszę zejść na chwilę na dół, więc proszę się nie interesować. Dziękuję.
Mamo,
Chodźcie dzieci, chodźcie dzieci. Yy, zejdziemy sobie na dół, nie bójcie się.
a co mam?
Chodźcie wszyscy na dół. Chodź szybko, Wika. Dobra, jedziemy. Żeby nie widzieli po prostu.
A dzisiaj, mogę iść dzisiaj na imprezę?
We, weźcie tą białą kartę i, i po prostu tego, no. Dobra, ja albo nie, czekajcie, czekajcie na mnie tam.
To już nie wyjdę do...
Ja y, muszę tylko obrabować bank i będzie dobrze. Mhm. Tylko sobie pompkę wezmę i jedziemy z tym. Ogólnie jako babcia Jola nie jestem zbyt do tego przycięta. Ale musimy mieć skądś pieniążki, a ja tak zawsze robię tutaj, że okradam właśnie banki. Jest nowy bank, więc tym bardziej się cieszę, że jest nowy bank.
A ja dzisiaj idę na imprezę.
O, moja córeczka idzie dzisiaj na imprezę, właśnie mi mówi tutaj, bo ja z nią rozmawiam. A już więcej wam nie powiem, bo to jest prywatne. Dobra, mamy kaskę. Ej, w ogóle jakaś inna kasa mam. Teraz kasę mam inną. Oh my god. Dobra, jedziemy tutaj. Dobrze, postanowiłam to jeszcze raz zrobić, czyli jedziemy. Karta! Nie mam karty. Kurde, muszę iść do laserów. Resery, dobra. I to patrz, ej, pomóżcie mi, nie mogę wyjść, dzieciaczki, wej, weźcie tą białą kartę, proszę i mi dajcie.
Okej, ja się resetuję i zaraz będę.
O, te, dobra, to ja się teraz resetuję już. Już lecę do was, dziecią. <gasps> Spotkamy się obok banku.
Okej.
O, tam jest nasze auto. Dobra, jestem już obok banku.
Oj,
A gdzie jest twoja siostra Wika?
nie wiem. Ona coś kombinuje. Ej, czekaj.
Nie śledziłaś jej? Jak ty tak mogłaś? Wsiadaj tu.
Poczekaj.
Raz, dwa, trzy. No wsiadaj, dobra. Yy, szukaj, swoje, szukaj lepiej twojej siostry.
Dzisiaj.
Yy, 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 dobra, chyba nie. Dom, butla, dom, yy, R P dom trzydzieści cztery, butla dom trzydzieści cztery. Jedziemy. Jedziemy szybko, jedziemy, mnie to nie interesuje, proszę mi teraz tu nie gadać.
Mamo, ale ty jesteś stara na butlę.
Jestem zła Jola.
Jesteś za stara.
Co ty chcesz? Co...
A po pierwsze butla, butla się już zaczęła, jesteś za stara.
Butla już się zaczęła, jestem za stara. Yy, no nie wiem, myślisz?
Aha.
No ale butla, butla to taka zabawa też dla babci trochę.
To jest dom trzydzieści cztery, nie? Dobra, to jest dom trzydzieści cztery. Dobry. Ja sobie też siądę, pozwólcie. Luna, siądź za mnie, siądź za mnie, kochanie. Ustąpię ci miejsce, ja sobie tu będę stać. O, moja Luna ma takie, takie młodsze nóżki, więc...
O, masz babcia miejsce.
O, dziękuję, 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 dziękuję. Dziękuję, aż sobie ułożyłam, dziękuję bardzo. Ej, co to za babka? Ej, babka tu jakaś jest obok mnie. O, spadła. Dobra, kręcę Wolf. Okej, zaczynamy, widzowie. Jednak jestem babcią. W dzisiejszym odcinku jestem babcią jednak. Dobra, co się tam dzieje? Eee, co to jest butelka?
No to ja jestem twoją
Co to jest butelka, wnusiu?
wnuczka, e, Boże, wnuczka. Butelka to jest, że losuję na jedną osobę i na drugą i się po prostu możecie pocałować.
O Boże, nie wiem, czy to słyszeliście, ale że kręcimy, kręcimy, to sobie dajemy pytanie albo wyzwanie. Oh my god. Dobra, uwaga, proszę nie ja, bo jestem taka Jola babcia. Okej, co tu się...
Proszę nie mam.
Gracie? Oh my goodness. Ała! Ała, kurde. A się zaktusiłam. Dobra, kiedy będę ja sobie posiedzę w telefonie, bo tu jest jakaś nowoczesna apka. Dobra, nowoczesna apka, siedzimy, siedzimy w telefonie, robimy sobie zdjęcie, wysyłam do kolegów. O, dzień dobry, ja sobie piszę w internecie. Ale to nie obchodzi. Nawet jak mnie wycelujecie, to ja wylosujecie, to ja nie wiem, o co wam chodzi. To ja sobie coś zapiszę w kalendarzu, sobie tu poczytam coś w tym, tym wszystkim. Co jest tam w kalendarzu? Dobra, piszemy sobie. No, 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 do, stop. Kurde, nie wiem, co napisać, widzowie. Zobaczyłem, tak trzymam ołóweczek. Kurde. Yy, napiszę, dzisiaj poszłam na butelkę. Dobra, dzisiaj poszłam na butelkę, okej. Okay. Dostałam córkę Lunę. Dostałam córkę Lunę. I się bardzo cieszę. Mhm.
Wiesz co, babcia, chodź.
Koniec. Yy, dobra, to ja sobie jeszcze poczytam książeczki, znaczy sobie poczytam tutaj było. Ej, w wiadomościach będzie, yy, jutro będzie padał deszcz, ulala, to musisz się ubrać yy, jutro do szkoły ładnie.
Chodź, babcia, jedziemy do domu, śpiąca jestem.
Dzieciątko. No, do domku, chodź, do dobrze, chodź na zewnątrz. O, jesteś już, jedziemy. Jedziemy do domku, śpiąca jesteś, tak?
Tak.
Dobrze, to i pójdziemy, pojedziemy do domku. Yy, zjesz kolację, yy, umyjesz się, umyjesz zęby i pójdziemy razem spać, znaczy jakby razem, bo ja mam yy, pokój obok ciebie, ale tak to, no, ogólnie będziemy spać razem. Yy, dobra, wjeżdżamy tutaj, poczekaj, dobra, yy, tutaj musimy wjechać sobie. Okej, bo tutaj mamy takie coś, wjeżdżamy, pyk, i sobie zablokuję samochód tylko. Ehe,
Bo nasze auto...
Dobra, yy, no to tak, możemy wysiadać. Wika, cześć! Witaj! Dobra, jedziemy, teraz się kąpiemy. Dobra, chodźcie już do domu. Yy, kąpiemy się, kąpiemy się, zęby, kolacja.
Ona ma...
Dobra, idźcie się kąpać, ja przygotuję kolację. Dobra, już napisałam. Idźcie się kąpać, a ja przygotuję kolację. Yy, to możecie się iść kąpać, jeszcze zapalę światło, abyście tutaj się ugarnęli. Co tam się dzieje? Ale mała łazieneczka, co się dzieje? Dobra, wszystko dałam z współlokatora, to ja sobie tutaj właśnie zrobię dla was. Um, zrobię sobie dla was tutaj, no, zrobię dla mnie i dla was oczywiście kolację, żebyście to zjedli, e, żebyście poszli spać normalnie, a ja sobie jeszcze pooglądam na dole telewizję, bo babcia ogląda telewizję. Dobra, moja babcia najczęściej ogląda, bo ona jest taka, wiecie, y, dobra, no to właśnie, czekajcie, teraz właśnie em, będziemy tutaj gotować. No dobra, to ugotujemy coś i zaraz do was wrócę. Narka. Dobra, zrobione mamy pyszną tackę zdrową. Zobaczcie, jaka pyszniutka taceczka. Zobaczcie, teraz sobie to zamkniemy lodówkę. Cicho, nie krzyczcie na siebie, a dzieci, przecież ja tego nie słyszę. Cichutko.
No powiedz jej coś.
Uspokój się, szanuj twoją siostrę.
No to ona się wyprowadzam.
Ej, ej, nie, stój, stój, nie, nie możesz, nie możesz. Ej, stój, nie, nie. No weź, nie, no weź, no weź, no weź, no weź. No chodź, nie, nie możesz. Nie możesz.
Mogę.
Nie! Wracasz. No chodź! Usuwasz ten dom. No dobra, widzowie, no to e, ogólnie idziemy do domu. Ona chyba już nas nie lubi, ale okej. Okay. E, to możemy wrócić do domu na spokojnie, chociaż nie tak na spokojnie. O, widzę, że Wika już tutaj ma wszystko ogarnięte. E, no to tak, ja ci już robię kolację. Czekaj, mam już kolację, tylko ci muszę nałożyć.
Ej, muszę kończyć.
E, co ty chcesz ode mnie, dziewczynko?
Ej, muszę kończyć, bo idę się kąpać. Może zaraz zadzwonię.
Dobra. Widzowie tego chyba nie słyszeli. Mam, mam nadzieję.
No tak.
Y, papa, y, poczekaj, nie, tutaj nie siedzimy, kochanie. Tutaj nie siedzimy, tu musimy jeść. I tu musimy sobie właśnie zjeść. Pyk. Dobra, czy tutaj się postawi? O, mamy jedzonko.
Dobra, jedzonko sobie stawiamy. Dobra, ja już sobie jem. Zobaczcie, sobie zjem tutaj na spokojnie. Pyk, sobie pomacam. Tutaj sobie zjem to, zjem sobie to, sobie zjem to. No dobra, to jest nawet takie, takie średniutkie. No dobra, to widzimy się zaraz. Pół godziny później. No to dobranoc.